Hej, siemano, przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. E, oczywiście w opisie znajdziecie link do promowanej grupy na Facebooku, którą mnie poprosił Bartek, żebym wypromował, więc słuchajcie, w opisie, w opisie tego filmu znajdziecie link do strony Bartka, którą właśnie chcę wypromować i proszę was, żebyście weszli do tej strony, e, bo będzie mi niezmiernie miło. Plus pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, zostawienia suba z dzwonkiem i o łapeczce w górę. No, to, to tyle. Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden i witam cię przeserdecznie na tym kanale. Dziś, słuchajcie, mamy kole, znaczy nie kolejny w sumie. Dziś, słuchajcie, chciałbym przedstawić wam parę nowości, które są dostępne w najnowszej wersji Minecrafta Bedrock Edition jeden szesnaście jeden, o których mogliście już wiedzieć, bo w sumie ta wersja jest już od ponad dwóch tygodni chyba około. Nie. Jeśli się mylę z datą, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Pamiętajcie oczywiście o strzeleniu łapy w górę, plus pamiętajcie o zostawieniu suba z dzwonkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z Minecrafta Hero i różnych wiele, wiele więcej serii, co naprawdę polecam, bo naprawdę warto. I dziś pokażę wam, tak jak mówię, nowości w najnowszej wersji Minecrafta, o których na bank już wiecie, ale mogliście też zapomnieć bądź nie wiedzieć. Normalne, zdarza się. Dobra. Pierwsza nowość, którą chciałbym wam pokazać, jest w profilu, słuchajcie. E, bo ponieważ, e, jak widzicie, możemy edytować postać, ale jest jedna nowość, która została dodana dopiero od tej wersji, nawet, nie, w sumie dwie nowości, sorry, wybaczcie. Pierwsza nowość to jest pelerynka. E, są dwie darmowe pelerynki, jak możecie zauważyć, ja mam oczywiście taką ze złotym creeperem, ale jest jeszcze druga oczywiście, o taka pelerynka, e, która, nie wiem w sumie co to jest tak szczerze, no ale coś to jest na bank. No, taka pelerynka właśnie. A, a następna rzecz, słuchajcie, oprócz peleryn zostały dodane, słuchajcie, emotikony. E, tutaj mamy na przykład takie klaskanie. Możemy oczywiście, wiadomo, tutaj z tego co widzę, większość jest do kupienia niestety, e, więc trochę słabo emotikonów jest, że są większość do kupienia, no ale trudno się mówi. No to jest jedna z rzeczy, które zostały dodane do najnowszego e, snapshota Minecraft. Następna rzecz, słuchajcie, która została dodana, to... Kolejna rzecz, która została, słuchajcie, dodana do najnowszej wersji Minecrafta, są serwery, ale nie, e, nie wszystkie są oczywiście nowe, ale są tutaj nowe serwery. Oczywiście z tych starych został The Hive i na przykład CubeCraft Games, jeszcze tam chyba inne, ale na przykład z nowych został dodany e, niejaki e, Galax, Galax, Galaxite, jako, nie, nie umiem tego mm, powiedzieć, Galaxite, nie wiem, no, możecie mnie poprawić jakby co. No i tutaj oczywiście możemy dołączyć do serwera i teraz są nowe funkcje w dołączeniu do serwera, bo nie wystarczy kliknąć na a, ikonę serwera, tylko trzeba po prostu, słuchajcie, jeszcze tutaj kliknąć dołącz do serwera. A powiem wam szczerze, że mega, widzę, że coming soon, czyli już wkrótce, na razie opis i wiadomości też. Jest to jeden z serwerów, które są dostępne tutaj, ale to nie jest jeden z jedynych serwerów, bo jest też Lifeboat, na którym, słuchajcie, będę nagrywał e, Bedwarsy i możliwe, że jakiś survival ze Skyblockiem, coś w tym stylu. E, zobaczymy, tutaj mamy oczywiście dostępne, e, takie jak widzicie, screenshoty. No i myślę, że tutaj, słuchajcie, zrobimy sobie też parę serii na tym serwerze. W ogóle pierwszy odcinek wpadł ze, słuchajcie, tego, a z, na serwerze Lifeboat z Bedwarsów i polecam z, z, zobaczyć w kartę albo bądź w playlistę, bo tam, słuchajcie, znajdziecie. Jest to jeden z kolejnych serwerów właśnie też, który został dodany do najnowszej wersji Minecrafta. A no i jeszcze, e, czekajcie, bo Mineville chyba był, ale nie jestem pewien, a jeśli nie był, no to jest to kolejny serwer, który właśnie został dodany do Minecraft Pocket, e, znaczy Bedrock Edition. No i tutaj mamy oczywiście to w sumie informacje i opis na ten temat. No i to są trzy serwery, które zostały dodane. Oczywiście Mineplex wydaje mi się, że był, ale do końca też nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że chyba Mineplex był, więc no mamy trzy bądź dwa serwery, które zostały dodane do najnowszej wersji Minecrafta, co naprawdę jest epickie. Kolejna rzecz, którą będę chciał wam przedstawić, to zaraz wam pokażę. I ostatnie rzeczy, które zostały dodane do naszego Minecrafta, to są, słuchajcie, teraz oczywiście bloki, które zostały dodane, to jest, a, tak jak już wiadomo i na bank wszystko wiecie w sumie, a, drewno rodzaju niebieskiego z netheru, koloru, znaczy koloru takiego czerwonego netherowego, półbloki, a, drzwiczki, półbloki oczywiście jeszcze te takie zapadnie, co są zawsze w Minecraft, e, jeszcze e, kolczuga, e, blok taki ziemi z czerwonego regionu Netheru, e, to jest jasno pył, jasno, teraz nie pamiętam jak to się nazywa, czekajcie. To jest e, światłogrzyb, czyli coś w rodzaju e, jasnogłazu. To jest, słuchajcie, kolejny blok. E, to jest, słuchajcie, blok chyba e, takiego bluszczy. Czekajcie, ja mam to wszystko tu w sobie napisane, co ja. E, to, to jest oczywiście wypa, e, wypaczone, wypaczone strzępki i kolejne wypaczone strzępki. Oczywiście tutaj mamy e, okoporowane szkarłatne, kurde, ok-, okorowane szkarłatne strzęki. Oczywiście e, tutaj mamy korę drewna z netheru niebieskiego, korę e, z drzewa netheru e, czerwonego, drzewa netheru, takiego z bluszczem jakby. Kolejne strzępki, a blok ziemi z niebieskiego, e, słuchajcie, e, z niebieskiego terytorium netheru. A tutaj mamy, słuchajcie, blok, już wam mówię. Mm, Tutaj jest, słuchajcie, blok dostępny. To jest blok e, bazal, bazaltu. A tutaj mamy kolejny blok i to jest, e, słuchajcie, e, pe-, pelerowany, pe, pe, pera, czekajcie chwilę, czekajcie, naprawdę. Polerowany bazalt, dobra. E, oczywiście mamy tutaj jeszcze inne bloki. A na przykład, słuchajcie, już wam mówię.
To jest, słuchajcie, takie, dobra, okej, czekajcie, tutaj go gdzieś powinienem mieć. A, czekajcie, dobra, może tutaj sprawdzę, czekajcie chwilę, ja już ten już, słuchajcie, to znajduję. Tutaj powinno no gdzieś być. Dobra, tego nazwy chyba tutaj nie wziąłem, chyba, dobra, nieważne. Ale mamy jeszcze takie bloki jak e, ognisko w kolorze niebieskim, niebieska e, latarnia, niebieska pochodnia, e, kotwica odrodzenia, to jest, tak, o ile pamiętam, kotwica odrodzenia. Już patrzę, tak, to jest kotwica odrodzenia i plus mamy jeszcze, słuchajcie, blok celu i te wszystkie oczywiście bloki są w naszym nam-, najnowszym snapshocie. Jestem pewien, że o tym akurat wiedzieliście, bo to w sumie raczej mało kto nie wie. Ale jeśli ktoś nie wiedział, to spoko, to bardzo się cieszę, jeśli ten film pomógł. I jeszcze, słuchajcie, ze zbroi na przykład, to znaczy ze zbroi i broni różnych narzędzi, mamy neterytowy miecz, neterytową siekierkę, neterytowy kilof, neterytową motykę, neterytową łopatę. Słuchajcie, mamy jeszcze, e, fragment neterytu, sztabka neterytu i słuchajcie, jeszcze mamy neterytowa cegła, plus neterytowa zbroja, choć powiem wam szczerze, że ja w tej zbroi wyglądam normalnie jak jakiś czarny rycerz. Neterytowy oczywiście hełm i tak dalej, wiecie. E, oczywiście butki, spodnie i, e, napierśnik jakby, coś chyba tak nazywa, czekajcie. Neterytowy napierśnik, tak, dobrze. Normalnie powiem wam szczerze, że ja w tym wyglądam rzeczywiście jak jakiś, nie wiem, rycerz z nie wiem z czego, ze średniowiecza jakiegoś. Słuchajcie, i ostatnie mobki, które chciałbym wam pokazać, to są te z najnowszego snapshotu dostępne. Tak jak możecie zauważyć, tutaj mamy, e, Hoglina, e, Hogliga, e, Piglina Zombie. E, oczywiście jeszcze mamy tam Stridera chyba, jakoś tak one się nazywają niektórzy tutaj. E, no i oczywiście, e, Hoglina, Pingwina Zombie, e, Pingwina Zombie, e, Stridera i słuchajcie, Hoglina. E, czyli to są, słuchajcie, wszystkie moby, wszystkie bloki, wszystkie nowości z najnowszego snapshotu w sumie dostępne. A więc naprawdę jest dużo tego. Dobra, słuchajcie, to są wszystkie nowości z najnowszego snapshotu Minecrafta jeden szesnaście jeden Bedrock Edition. No to co, ja się już z wami żegnam w tej rycerskiej zbroi. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano, cześć i pa. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o subu z dzwonkiem i o zajrzeniu w opis. No to ja się już z wami żegnam, siemano, cześć i pa. Widzimy się w kolejnym odcinku. No to nara. Idzie.